Cukrzycy są dwa typy.
Jest więcej osób chorujących na cukrzycę typu drugiego niż typu pierwszego.
Jeśli ktoś nie uprawia sportów, je niezdrowo.
Jak się siebie nie dba, to lepiej się sprawdzić.
Na przykład za dużo takich przypraw, które dużo zawierają cukru i takie, wiadomo.
To jest choroba, niektórzy ją nazywają cywilizacyjną, ja bardziej nazywam ją chorobą zależną od niewłaściwego stylu życia. Polega na tym, że jemy zbyt dużo, zbyt tłusto, za często, a ruszamy się mało, powoduje, że niezbilansowanie tej energii daje ryzyko większej nadwagi, a potem otyłości. Na jakimś etapie pojawia się także coś, co nazywamy insulinoopornością. Trzustka reaguje na to nadmiarem produkcji i w pewnym momencie te możliwości się wyczerpują i pojawiają się zaburzenia węglowodanowe, czyli nieprawidłowe stężenia cukru i konsekwencje takiej sytuacji.
Musisz nieraz coś słodkiego zjeść szybko, bo może zostać szybko atak.
Zastrzyki na insulinę robi się po to, żeby obniżyć poziom glukozy.
Mój tata ma cukrzycę wtórną i musi sobie wstrzykiwać insulinę.
Miałem znajomego, który miał cukrzycę i mówił, że boli go i jest osłabiony mega.
Nie znam tego uczucia, ale chyba boli.
Cukrzyca nie boli. Nawet więcej. Sytuacje, które powodują wystąpienie bólu u pacjentów, którzy nie chorują na cukrzycę, są częste, a jak ktoś już choruje na cukrzycę, to nie boli dlatego, że jednym z powikłań tej choroby są zaburzenia czucia.
Objawia się po jakimś czasie.
Przez gorsze widzenie mogą być problemy z sercem, mózgiem i stopami.
Cukrzyca typu drugiego to podstępna choroba, dlatego że przez bardzo wiele lat nie daje praktycznie żadnych objawów. Kiedy pojawiają się objawy, to najczęściej mamy do czynienia z procesem, który trwa wiele lat, rok, dwa, trzy, pięć czasami.
Cukrzyca nie jest zaraźliwą chorobą, ale jest niebezpieczna też.
Trzeba byłoby mega dużo, mega blisko być obok tej osoby i przez cały czas.
Cukrzycą się nie można zarazić, natomiast przewrotnie mogę odpowiedzieć na to, że ona może występować rodzinnie. Podobny styl życia determinuje zwiększone ryzyko rodzinnego występowania nadwagi, otyłości, a potem w przyszłości także cukrzycy.
Żeby nie zachorować na cukrzycę, trzeba zdrowo jeść, mniej przypraw dodawać do potraw.
Chodzić do lekarza na kontrolę.
Unikać frytek.
Żeby przynajmniej się ruszać, nie siedzieć w domu.
I pić wodę.
Cukrzyca typu drugiego jest chorobą, której możemy zapobiegać, której można uniknąć. To jest właściwy model żywienia, czyli mniej, mniej tłusto, mniej produktów przetworzonych. Ruch jest zdrowy w każdym wieku. Po trzecie, nie zawsze zwracamy na to uwagę, dobra jakość snu, to jest dbanie o relacje.
Bo możesz na przykład się z kimś bawić, a nie cały czas być sam przed komputerem.
Spotykać się, rozmawiać o różnych rzeczach.
Gdy jesteś chory, to na przykład cię odwiedzają.
A jak się bawisz, to podnosi ci się poziom endorfiny, które są zdrowe.
Uczniowie zmieniają cukrzycę to projekt, który w sposób atrakcyjny dla dzieciaków, które mają 8, 9, 10 lat, mówi o trudnych sprawach.
Pokazujemy dzieciom, że już teraz ich wybory mogą wpływać na to, czy będą zdrowi i teraz, i w przyszłości.
Kiedyś te dzieci mogą mieć zwiększone ryzyko, a już dzisiaj to zwiększone ryzyko mogą mieć ich rodzice, rodzeństwo starsze. Jeśli oni przynoszą tą wiedzę ładnie podaną, właściwie skonstruowaną do domu, to mogą motywować swoich rodziców czy bliskich do zmiany.